Wiernym. Mów, jak mogę pomóc.
O co chodzi z tymi podkowami?
Zawieszają je ci, którzy chcą wziąć udział w wyścigach śmiałków.
Wyścigi. Hmm. Obcy też mogą się zapisać, czy to impreza zamknięta?
Freja nie dzieli ludzi na swoich i cudzych. Każdy, jeśli zechce, może oddać jej hołd, ryzykując życie w gonitwie. Nasze wyścigi są inne niż te na kontynencie. Uznajemy tylko jedną zasadę. Zwycięża ten, kto dojedzie pierwszy do mety. Czasem wygrywa najszybszy. Czasem ten, kto zrzuci z konia przeciwnika.
To tłumaczy nazwę. Jakie jest wpisowe?
Odwaga. Jeśli ci jej nie brak, zawieś podkowę.
Zwycięzca może liczyć na jakąś nagrodę?
Okryje się chwałą, dowiedzie swojego męstwa.
Hmm, miałem nadzieję na coś bardziej materialnego.
Dla nas ma to akurat najmniejsze znaczenie. Ale tak, zwycięzca zawsze dostaje coś, co będzie przypominać o jego wyczynie. Czasem jest to miecz, czasem hełm albo tarcza.
No proszę, jednak potraficie być praktyczni. Trochę ruchu nie zaszkodzi. To gdzie odbywają się te wyścigi?
Pierwsze trzy na Ard Skellig, a ten, kto zwycięży w nich wszystkich przynajmniej raz, wróci tu, na Hindarsfjall, żeby zmierzyć się w finałowej gonitwie z najlepszym jeźdźcem zeszłego roku.
Jasne. Co to za jeden?
Jedna, Astrid ze Spikeroog, zwana Żmiją.
Sympatyczny przydomek.
I w pełni zasłużony. Powodzenia, Wiedźminie. Oby twoje wyczyny sprawiły bogini przyjemność. Będą wasze imiona.
No, no.
Złe czasy nastały. W takich dniach solidna broń to mus.
Chcę obejrzeć twoje towary.